Cześć, cześć, witam. dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, jest piątek, godzina siedemnasta pięćdziesiąt i kończy się mój trip po Bałkanach, słuchajcie. pięć tysięcy, pięć tysięcy przejechane przez dziewięć dni. E, Dzisiaj zrobione osiemset pięćdziesiąt kilometrów, żeby dotrzeć do domu. E, No i może już to mówiłem, może nie, bo też e, kręciłem taki film jeszcze na gorąco z autostrady chorwackiej. No jesteśmy chyba przebodźcowani po tych dziesięciu dniach. Słuchajcie, przejechaliśmy, no nie liczę, przejechaliśmy kilka krajów, krajów, nie liczę oczywiście tego tranzytu, czyli tam Czechy, Słowacja, Węgry, ale przejechaliśmy Bośnię i Hercegowinę, przejechaliśmy Czarnogórę, dwukrotnie zresztą, bo i wschód, i zachód. Przejechaliśmy Albanię, też wschód i zachód. I na chwilę wjechaliśmy do Macedonii Północnej <laughs> i na chwilę wjechaliśmy do Grecji na klasztory Meteory. Słuchajcie, no trip, no wyprawa życia to już wiadomo, no bo Słowenia też była czymś wyjątkowym dla mnie, ale tutaj to było takie włożenie całkowicie własnej inicjatywy, czyli planowanie trasy. Żyliśmy tym od stycznia, można powiedzieć, non-stop. Wszystko wiedzieliśmy, że z czegoś będziemy musieli zrezygnować, nawet podczas tej wyprawy były takie momenty, kiedy te meteory odpadły, później burza mózgów, bo Piotrkowi mocno zależało w sumie na tych meteorach i zrobiliśmy wszystko, żeby tam dotrzeć i udało się. Ja nie żałuję, szczerze powiedziawszy, bo naprawdę zrobiło dla mnie, na mnie to piorunujące wrażenie. Z tych wszystkich krajów Albania super, e, ale jeżeli chodzi o widoki, jeżeli chodzi o takie wrażenie ogólne, dla mnie Czarnogóra yy, wywarła kosmiczne wrażenie. Z, od parku Durmitor przez kanion Piwy aż do e, Budwy czy Kotoru, bo Zatoka Kotorska, te serpentyny, ten podjazd, e, no miód na moje oczy, jak ja to mówię, i e, warto to zobaczyć. Jeżeli chodzi o Albanię, bardzo pozytywni ludzie, słuchajcie. E, jestem bardzo zadowolony. E, coś, co takie podróżowanie, takie wyprawy dają, a nie będą dawać zorganizowane wycieczki, to to, że samodzielnie na Bookingu znajdujemy noclegi i zazwyczaj znajdujemy je u prywatnych właścicieli, zazwyczaj osobiście ich pozna- tych właścicieli poznajemy, oni nam przygotowują śniadanie, czujemy się, jakbyśmy naprawdę byli ich gośćmi, a nie jest to tak jak w hotelu, wszystko pod nos, micha podstawiona i nie ma żadnej interakcji z, e, ludźmi, e, z lokalsami, jak ja to powiem, jak, tak bym chyba najlepiej to ujął. E, naprawdę w-, jesteśmy przebodźcowani, jeszcze raz mogę powiedzieć. To jest, e, takie stwierdzenie, które doskonale podsumowuje te dziesięć ostatnich dni. Tiger, Tiger spisał się znakomicie z, e, na tych serpentynach na T E D, bardzo wymagająca droga. Słuchajcie, fantastico, fantastico. I uważam, że ten motocykl naprawdę był dobrym wyborem. W tych pieniądzach nic lepszego nie dostaniecie. Sorry Afrykowcy, ale no nie leży mi ta Afryka. Wiem, że to dobry motocykl, ale ona mi po prostu nie leży. A jeżeli chodzi o yy, jedyny taki mankament, który ja odczuwam, no to to, to co po przeglądzie na dziesięć tysięcy mówiłem, czyli jakiś tak obraz i, i ta obsługa ogólnie serwisowa czy, czy posprzedażowa, jeżeli chodzi o, o techniczne sprawy. Tyle ode mnie. Tyle ode mnie na dzisiaj. Pewnie to potnę wielokrotnie. Nie wiem, kiedy te filmy z tej relacji yy, się pojawią. Ja po prostu materiału mam full. Yy, muszę to wszystko przejrzeć, muszę to wszystko zobaczyć. Nie była to relacja, relacja vlogowa i to nie będzie relacja vlogowa, bo dość mało mówiłem. Byłem cały czas na interkomie z moimi towarzyszami yy, połączony, bo na tym przede wszystkim nam zależało. To był wyjazd dla nas, a relacja miała powstać tylko gdzieś na boku. Ale oczywiście mam w planie, że tą narrację będę wrzucał yy, podczas klejenia filmu, tak żebyście wszystko wiedzieli. Mam podsumowanie wszystkich wydatków, więc też powiem, ile to kosztowało, yy, jakie noclegi yy, ogarnialiśmy, bo pozwalaliśmy sobie i na bardzo tanie budżetowe, i na takie dość lepsze, aczkolwiek ten najlepszy yy, kosztował siedemdziesiąt pięć euro na trzy osoby ze śniadaniem, czyli sto złotych, tak? Dobrze mówię? dwadzieścia pięć euro, no, za około sto dziesięć złotych ze śniadaniem nad Jeziorem Ochrydzkim, z prywatną plażą i miejscem parkingowym. Więc tyle wam mogę powiedzieć. Yy, najdrożej wy-, wyszło, myślę, że paliwo, no bo konik, yy, musiał jeść. No i tak jak widzicie, Krotoszyn, pięć tysięcy kilometrów, dziewięć dni mnie tu nie było, wracam. Dobra, yy, koniec tego marudzenia jak na dzisiaj. Yy, I co? Podjeżdżam, rozpakowuję się, opieram, odpoczywam i przystępuję do jakiegoś tam montowania tej relacji. I wy ją pewnie teraz oglądacie. Tymczasem, cześć!